DJ, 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 Breakdance.
Please, Blake. Where are you? I'm scared. He's coming.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
It does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck?
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but, well, we're good.
Oh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Yeah, we're good.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for NewsTomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, we're good.
2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh!
We lost the engine. Fuck! Fuck! Oh, Jesus! Juliet Charlie!
No, ciekawie. Cześć, witajcie, ja jestem DJ Breakdance i witam was w pierwszym odcinku z serii Outlast dwójeczka na moim kanale. Zapraszam serdecznie do oglądania. Także takim oto wstępem sobie zaczynamy i aż się boję, co będzie dalej. Także dawno nie było Outlasta na moim kanale. Ogrywaliśmy sobie bodajże 2 lata temu wersję demo, jeżeli chodzi o Outlasta numer 2. I aż się boję naprawdę, co tutaj nas czeka w tej pełnoprawnej wersji. Przepraszam, że musieliście tyle czekać, ale jak zapowiedziałem, że w tym roku będzie, to jest. No i przed nami ruszamy z przygodą. Z przygodą, mianowicie no to, co usłyszeliśmy, ciężarna kobieta znaleziona obok rezerwatu, jakieś obłąkane rzeczy się tutaj dzieją i trafiliśmy do jakiejś szkoły. Także idziemy poeksplorować. Ja pierdzielę! Weźcie się tak, nie otwierajcie, kurde. Jakieś Jessica. Czyli to jest chyba ta jego żona, tego... Znaczy nasza żona. Halo, proszę pana. Mogę stąd wyjść, czy coś? Tutaj widzimy katolicka szkoła. Ale te dźwięki mnie nie napawają niczym dobrym bynajmniej. Także no nie wiem, słuchajcie, co się teraz... Co jest, kurde? Się tak boję, bo nie wiem, co mnie czeka tutaj. Tak zerkam. Co jest, kur... I zalani krwią. Nie jesteśmy sami. Proszę państwa. I teraz, o ile się nie mylę, no to rozbiliśmy się podczas właśnie lotu na teren tego rezerwatu. Czyli tak jak w wersji demo.
Dobra, stukamy, żeby odsunąć tenże fragment, kurde. Będziemy szukać tej żony. Naszej żony. Pilota, ale... No, powiem wam, że...
Lynn?
Tam.
Lynn!
Odnajdź Lynn, takie mamy zadanie. Przejrzyj materiał firmowy. Czyli możemy sobie te nagranie jakby... I klikamy wybierz.
Okay. We're good.
2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot.
Tak, czyli to co mówiłem, czyli jesteśmy młodymi, wcielamy się właściwie w rolę młodego dziennikarza i dziennikarki, którzy próbują rozwikłać niewyjaśnioną sprawę zamordowania. Nie mamy tutaj pewności, czy ta kobieta została zamordowana, ale prawdopodobnie na to wynika. Ciężarna kobieta. No dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Dobra. Dobra, zejdziemy sobie. Mam nadzieję, że się da tutaj zejść. Zobaczymy, może gdzieś ta moja żonka jest tam tutaj, przy tym wraku, może udało się je w jakiś sposób je uratować, skoro mnie tutaj wybiło, ale naprawdę jest mrocznie. Dobra. Gdy idziesz, naciśnij, aby skoczyć. Dobrze. Aby wejść na krawędź. Dobrze, dobrze. Tutaj nam gra podpowiada. Control. Super. Oczywiście shift standardowo. Ważne wydarzenia trzeba nagrać. Naciśnij, aby unieść kamerę. Nagrywanie rozpocznie się automatycznie. Świadczyć o tym będzie mrugające czerwone rec. Kiedy znak rec mruga, to kamera jest dobrze skierowana na nagrywane wydarzenie. Żeby uchwycić wydarzenie, kamera musi być na nie skierowana, aż zapełni się czerwone koło. Naciśnij, żeby kontynuować. Dobra.
Oh, shit. Jesus. No, there's no bodies. She's not in here.
No nie ma ciał.
Lynn! Lynn!
I nie ma tu mojej żony. Halo.
Weźmiemy bandaż. Na tab możemy zobaczyć, ile mam bandaży. Dobra. Z noktowizji. Dobra. Ja tu jeszcze szukam coś między tymi wrakami. A właściwie wrakiem, ale nic tutaj chyba już nie ma. Bo jak wiecie z poprzedniej części Outlasta kamera się będzie rozładowywać zapewne i myślałem, że tutaj gdzieś będą jakieś bateryjki czy coś. Dobra, włączyłem sobie noktowizję. No nic, przy wraku nie ma ciał, więc zgaduję, że ktoś je musiał zabrać. Lub też... Co to jest? Widzicie to?
Oh, fuck me!
No.
Fuck, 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 fuck!
Fajnie, fajnie, fajnie się bawimy, no.
That did not happen in the crash.
Fajny taki rezerwat. Ludzie kulturalni.
Fuck this. Lynn.
Dobra, słuchajcie, bo... Kurde, jak się używa w opcjach sterowanie? Left control. Użyj lewy przycisk myszy, biegnij, włącz kamerę. Mikrofon, wychyl się, obróć się kamera. A, załóż bandaż, czyli jest na H. Anuluj. No, anuluj. Halo. Tak. Wróć do gry, czyli na H. Nie mogę tego bandaża użyć. Dobra. Dobra, idziemy, słuchajcie, dalej. I nam się bateria, bo widzę, że już możesz się obrócić przytrzymując Alt. Aha, taki szybki obrót. Dobra, słuchajcie, bo ja tu muszę biegnąć, bo... Aha, R mamy, możemy zmienić bateryjki. Czy jakieś tam bateryjki mamy? Dobra.
Town. Oh,
Thank God.
Dotarliśmy, przypominam sobie, tutaj żeśmy chyba zaczęli demówkę, już tak dokładnie nie pamiętam, ale gdzieś tutaj w tym miejscu.
Miles from anything.
Bez tej scenki, która poprzedziła właściwie całą tutaj historię, która jest clue takim, który odpowiada na pytanie, dlaczego my się tutaj znaleźliśmy. No dobra, słuchajcie, wkraczamy na teren tych ludzi, którzy nie mają zasad moralnych. No i już mi się to... Na teren tej sekty właściwie. Dobra, otworzymy sobie.
Hello?
Dobry.
I'm lost and hurt.
No, otworzymy sobie. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Tutaj ten dom... Co to było? Ten dom jest pusty. Idziemy dalej, słuchajcie. Halo, halo? Jest ktoś w wychodku?
Is anybody there? Please.
Dobra. O! To mi trzeba. I to mi trzeba właśnie. Bateryjki sobie zawsze się przydadzą.
Hey. Hey, man. Oh, shit.
O kurde.
Oh, shit, you're... This just happened.
No, ciekawe, ciekawe. Dobra, podnieśmy może. Naciśnij tab, aby je obejrzeć. W dokumencie możesz się poruszać przy pomocy. Moja droga słodka Eli, nie mogę znieść tego, co zrobiliśmy, ani rozłąki z naszymi maluchami, więc idę do ciebie, mając nadzieję, że wybaczysz mi, że cię zostawiłem, a Bóg wybaczy mi to ostatnie przewinienie. Wiem, że trzeba było złożyć je w ofierze, ale jestem rozdarty wewnętrznie i zniosę już życia. Oby koniec nadszedł rychło, żebyśmy znowu byli razem, chyba że Bóg skaże mnie na wieczne piekło za ten grzech do tego czasu. Mam nadzieję, że znajdziesz wszystko, czego potrzebuje kobieta w objęciach Papy Knota. Okej, dobra. O ile się nie mylę, no i to ten tak zwany Papa Knot to jest przywódca chyba tej sekty. I z tego, co przeczytałem, no to O, w mordę. Dobra, spieprzam stąd, bo... O kurde. Ja pierdzielę. Dobra. Dobra. Dobra, idę dalej, bo... Dobra. Ja pierdzielę. Q, E, dobra. No, fajnie, fajnie tutaj. Tutaj koń leży. Zadźgany. Także super. Nie. Dobra. Dobra, czyli tutaj chyba już do tej chaty nie wejdę. Dobra, będę się starał. Coś tu było, coś tu było. Ale coś chyba mi się przeoczyło, dobra. Nie no, coraz, coraz, coraz bardziej mi się podoba. Jest tu kto? Halo! Dobra, zamkniemy. O, jest bandaż. Tu mogę się schować, fajnie. Dobra, słuchajcie. Przeczytajmy to. Drogi Ojcze, nasz kochający Bóg wciąż obdarza mnie wizjami. Mam większe, że nasz świat wróg jest szanowałem plamy na podłodze w pokoju. Aha. Najwierniejsze z twoich owieczek pogrążono w Bożej tęsknocie lisa. Dobra. Nie mam czasu, żeby to czytać. Możesz się ukryć. Mogę się tu schować. Dobra, słuchajcie, wychodzimy. Ale mogę też to otworzyć powoli.
O, i mogę tak zrobić. Dobra. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Idziemy dalej. O, bateryjka, super. Podniesiemy ją sobie. Cyk. Dobra, tu już byliśmy. Wejdziemy chyba tu teraz, słuchajcie. O, możemy tu przez okno. O! Ja pierdzielę. Kurde, serce mi wali. Masakra. Mają rygle, które można zamknąć lub otwierać. Aha, czyli te tutaj. No dobra. Możesz się ukryć wchodząc. Dobra. Nie ma tutaj bateryjki chyba. Dobra.
That's fucked up.
No! Mało powiedziane, to bym powiedział. Ale naprawdę się przestraszyłem. Naprawdę się, słuchajcie, przestraszyłem. Tych wron właściwie. Dobra. Słuchajcie, dobra. Bez zbędnego gadania otwieramy to. I idziemy tutaj. Okej. Czyli wyszliśmy jakby z tej wioski tutaj. I idziemy dalej. I są krzyże, słuchajcie. Idziemy do tej siedziby tej sekty. Dobra. To tylko liście, ja pierdzielę.
Satanas inimical Dei. Like Satan, something. God?
No, fajnie, fajnie się bawimy tutaj. Naprawdę dawno nie grałem w gry typu survival horror. Co to jest?
Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Normalnie sekta. Jeszcze te lalki, to jest po prostu... Oni tu po prostu swoje dzieci no zabijali. No zabijali, no. Wszędzie krew, muchy. Patrzcie to.
What in...
Nagrywam. Proszę bardzo. Dla potomnych. Pięknie. I jeszcze ta muzyka, która...
God.
No, jeszcze przejdę tutaj obok. Boję się, naprawdę się boję. Jakieś tutaj wózki, nie wózki. Huśtawki, lalki. Dobra. Wchodzimy. Tam, gdzie nie powinniśmy wchodzić. Ale może żonę odnajdziemy. A może nie. Jakaś chata. Narzędzia rolnicze. O, jest bateryjka. Ognisko. Pięknie. To się tak wydziera. A! A! Uciekam! Nie wiem gdzie.
Gdzie ona poszła? Przytrzymaj, aby wejść w interakcję. Czy ja tam mogę wejść? Nie za bardzo chyba. To mnie tak trochę zapędziło w kozi róg. Kurde. Halo, jest tam jeszcze? Ktoś? Dobra, pójdziemy sobie w tą stronę. Tak, zatrzaśnięte, kurde. Dobra, to jest to ognisko. Stąd żeśmy przyszli. Właściwie stąd. Więc teraz musimy iść chyba niestety tędy. No, tędy też nie przejdziemy. Chociaż może? Nie. Dobra, słuchajcie, musimy tamtędy pójść. Tędy się przecisnąć. Więc miałem dobry pomysł. Dobra. Po stryżku, po stryżku. Aj. Spadliśmy.
God, do you want him?
Oh, Jesus! Who?
Then you'll have him.
Dobra.
God wants me dead? Okay.
No, tak. No to słuchajcie, wygląda. Gdzie tu są jakieś bateryjki? Halo. Halo, bateryjka.
O, jest bateryjka, super. I tym, słuchajcie, optymistycznym akcentem <laughs> zakończmy pierwszy odcinek z Outlasta. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I zostawicie łapeczkę w górę. Także co, trzymajcie się, do kolejnego, na razie, no i pa pa.